Zacznijmy imprezę. Yeah. Zanim pójdziecie dalej do odcinka, pamiętajcie, pójdźcie do pierwszej partii, która wyszła kilka minut temu. Kilka minut temu. Nie, nie minut. Dzień temu. Okej, wracamy do seansu. Do widzenia, do widzenia. Mam. Idealnie. Sniffer na niego! Co, jaki głupi sniffer. Eee. No okej, spadam stąd. Nie! Orzeszek, ratuj nas! Haha! Gnięcie cię łaskoczy! Jestem z Netheru, to mnie nie poparzy. Że jakby tylko mój brat. To nie jest twój brat, bo pamiętasz, on nie chce być twoim bratem. Ale jest dalej moim bratem, jakby to może coś by się stało. Wszyscy spadamy stąd! Co ty robisz? Co ty robisz? Ta! Ta! Trzy. Na, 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 na. Jestem. 3, 2. Po co tutaj jestem? 1. Zaczynamy walkę. Wszyscy na niego! A no tak, nikogo nie ma. Na niego! Wygrałem, wygrałem, wygrałem. Jej!
I jak tak się robi? A, dobrze. To jak było? No okej, przecież pokonaliśmy. Nie. Mam obronę wątku ku tej serii. Rozwal ich, mój wielki Soniku. O nie, to jest źle. Ba! Nie, znowu nie. O nie, czas cię rozwalić. No, czas na mnie. Guiderie. O nie, o nie, o nie. Dobrze być złolem, który nie będzie pokonany. Patrzymy. Jest muzyka bossa. Czemu cały czas musisz być tu? Przez całe moje głupie życie byłeś tutaj bez końca. Cały czas, żeby zrobić gorzej mnie.
Zawsze poszłeś z nim, zawsze nie byłeś ze mną, po prostu żeby być lepszym. Chcesz, żebym po prostu stał i dał ci rozwalić wszystko, co mam. I to się skończy w tej chwili. Ja miałem tyle ciebie. Ja nie mogę się nacieszyć, kiedy wreszcie już zginiesz. Ale zapomniałeś o jednym, a niby o czym? Mam kontrolę nad wszystkim, nad wszystkim, co jest. Nie ma rzeczy, której nie mam. Mogę po prostu zresetować siebie. Wrócę do normy i już nie będzie ciebie, ty nieznośny bracie. Nie jestem twoim bratem, jesteś tylko klonem. No, jak jestem, to nie będzie tak bardzo, chociaż mnie bolało. Co zrobię za chwilę? Wreszcie on mógł się zamknąć. Chodźmy. Dobry pomysł.